Siemanko, z tej strony DżoDżo. I dzisiaj mam dla Was poradnik do kostki Gear Mastermorphix, jak już zapowiadałem dość dawno w sumie. No ale ta chwila wreszcie nadeszła. Co do samej kostki, jest to tak naprawdę zwykły Gear Cube, tylko o trochę innym kształcie, przez co ma parę elementów dodatkowych. No i dwukolorowe centry, które mogą być obrócone, dlatego na to trzeba zwrócić uwagę. Kostka układa się w paru etapach naprawdę bardzo prostych. Algorytmy, w zasadzie jeden algorytm jest tylko do nauczenia się, bo dwa to są... Jeden algorytm jest wykorzystywany przy Gear Cubie, a jeden to jest w zasadzie tylko ruch RU, RU. No i co? Pomieszajmy kostkę. Jeszcze na wstępie Wam powiem, że narożnikami w tej kostce są tutaj to, co wygląda jak narożniki, oraz te duże trójkąty na środku. Centrami są te dwukolorowe elementy, które mogą być obrócone. A krawędź to te trzy elementy. I tu jest ważne to, że po pierwsze krawędź tu może być źle obrócony, ten element może wystawać, to raz, a dwa, te zębatki też mogą być obrócone w ten sposób. Ale to Wam się przyda trochę później. Na razie przemieszamy sobie kostkę, żebyście zobaczyli co i jak. No, to żem przemieszał. Widzicie, kostka jest właśnie super wygląda. Naprawdę super. To jest jeden z moich ulubionych Gear Cube'ów. A nie jest ciężki. Trzeba przyznać, że nie jest ciężki do ułożenia. Dużo osób też właśnie bawiło się nim i było strasznie bliskich. Było strasznie bliski. Kurde, sobie pogubiłem się w słowach. Były bliskie ułożeniu tej kostki. O. Dobra. Teraz niech będzie jeszcze parę ruchów i kostka będzie pomieszana. Ok. Uważam, że kostka jest pomieszana. I pierwszym etapem kostki jest ułożenie narożników. Narożniki będziemy normalnie układali mniej więcej tak jak w zwykłym Gear Cube, że musimy wszystkie narożniki dobrze ułożyć. Tak samo jest tutaj. Jak to robimy? Bierzemy sobie jakiś center, wyznaczamy. Ja na przykład wyznaczę sobie niebieski i dokładamy niebieskie narożniki. Jeden, drugi i trzeci. Narożniki są już ułożone, wszystko fajnie. Teraz następny etap w kostce, czyli trzeba poustawiać krawędzie na swoje miejsce. Jak widzicie, te krawędzie są ok, ale w tej płaszczyźnie, w tej linii krawędzie są ze sobą zamienione. Te dwie i te dwie. Wykorzystamy tu algorytm ze zwykłego Gear Cube'a, który nam też zamieniał krawędzie i wyglądał w ten sposób. On nam zamienia krawędzie naprzeciwko siebie.
I to samo zrobimy tutaj, na tej kostce. Łapiemy sobie kostkę, z tym, że łapiemy kostkę w ten sposób, że te krawędzie są obok siebie, znaczy tu i tutaj. Tu mamy center do siebie i robimy teraz R2, U, R2, U'. Robimy sobie ruch R2, dokręcamy i wszystkie krawędzie są na swoim miejscu. I to jest drugi etap układania tej kostki. Trzecim etapem jest zorientowanie wszystkich centralnych elementów, wszystkich centrów w ten sposób, żeby tak samo zorientowane. Nie chodzi o to, że mają być dobrze zorientowane. Albo wszystkie muszą być dobrze zorientowane, tak jak ten, albo wszystkie muszą być źle zorientowane. Ważne, żeby wszystkie miały tą samą orientację. No i sprawdzamy. Jak widać, 4 centry są źle zorientowane w tej płaszczyźnie, a dwa centry, ten i ten, są dobrze zorientowane. I teraz wykorzystamy właśnie algorytm, który jest krótki i dość intuicyjny według mnie. Ustawiamy sobie dwa centry, które są zorientowane inaczej niż reszta, na dole i na górze. Center do siebie i teraz robimy coś takiego. Robimy równocześnie ruch R i L, tak żeby center został w tym samym miejscu. Tak wygląda ten ruch. Teraz robimy D i wracamy. R', L'. Center musi być w tym samym miejscu cały czas. D'. I powtarzamy całość. R, L, D, R', L', D'. Jak widzicie, wszystko się ułożyło. Jeszcze raz Wam pokażę ten algorytm. Czyli robimy równocześnie prawą i lewą ścianką, tak żeby center był w miejscu. Tutaj wyglądałoby to w ten sposób. Taki ruch trzeba zrobić. Bierzemy sobie jeszcze raz. Robię taki ruch. Ruch D. Tutaj już muszę, center się zamieni. Wracam. D'. I znowu. D. Wracam. D'. I to tak jak mówię, orientuje nam te cztery centry, czyli jeśli te są dobrze zorientowane, to teraz te cztery też nam się dobrze zorientują. 2, 4, robimy R, L, D, R', L', D'. Wszystkie są dobrze zorientowane. I teraz już przedostatni etap układania kostki. Musimy obrócić sobie te elementy, te małe elementy tutaj. I będziemy do tego wykorzystywali algorytm. Tak jak już mówiłem na początku, to jest tylko R, U, R, U, R, U. Więc algorytm banalny do zapamiętania. Z tym, że ten algorytm robi dwie rzeczy. Po pierwsze, wykonanie tego algorytmu Obraca nam krawędzie w tej płaszczyźnie i w tej, czyli w M-slice i w S-slice. Jakby to z kostki 3x3 nazwać. W tych dwóch płaszczyznach obraca nam krawędzie, ale dodatkowo obraca wszystkie centry na kostce, więc jeśli teraz bym go wykonał, krawędzie mi się obrócą dobrze, ale centry będą źle zorientowane. Zresztą pokażę Wam to na przykładzie. R, U, R, U, R, U. Wszystkie krawędzie są dobrze, nic nie wystaje, ale centry są już źle zorientowane, dlatego muszę sobie wrócić i pokażę Wam, jak tą sytuację rozwiązać. Otóż zawsze trafiamy taką sytuację, że będą dwa rzędy, czyli dwie płaszczyzny krawędzi źle obrócone, w tym wypadku te dwie. Ta, jak widzicie, jest cała dobrze. Tutaj wszystkie krawędzie są ok, nie mogą być nigdy wszystkie trzy płaszczyzny obrócone. Zawsze tylko dwie będą źle, jedna będzie dobrze. Teraz tak, algorytm te dwie płaszczyzny nam naprawia, obraca po prostu, czyli dobrze je zorientuje, ale źle zorientuje wszystkie centry. Więc musimy złapać tak kostkę, aby jedna z płaszczyzn, ta dowolnie, ta lub ta była dobrze zorientowana, a druga była źle. W moim wypadku ta jest dobrze, ta jest źle. Teraz, gdy wykonam ten algorytm, tam obydwie mi się obrócą, czyli ta będzie źle, a ta dobrze. Więc nadal dwie będą źle, a wszystkie centry będą źle zorientowane. Zresztą zobaczcie sami. Ta jest dobrze, ta jest źle. Robimy algorytm R, U, R, U, R, U. I teraz ta jest dobrze, czyli jest obrócona, ta jest źle i wszystkie centry są źle zorientowane, czyli to, co nas obchodzi w tym momencie. Teraz, gdy wszystkie centry są źle zorientowane, ustawiam sobie kostkę tak, żeby te dwie płaszczyzny były tutaj, czyli przede mną były cztery złe krawędzie i wykonuję ten algorytm. On nam je obróci, dodatkowo zorientuje centry. R, U, R, U, R, U. Widzicie? Wszystkie krawędzie obróciły nam się, te, które były źle, oraz wszystkie centry są dobrze zorientowane. Teraz zostaje ostatni, najłatwiejszy etap i najszybszy, czyli obrócenie tych zębatek tutaj. Jak to robimy? Bierzemy sobie taką jedną płaszczyznę, tak jak tutaj, i po prostu kręcimy kostką. Kręcimy jedną ścianką, tak jak w Gear Cube, gdy obracamy krawędzie. Tak samo robimy tutaj. Więc bierzemy sobie tą płaszczyznę i kręcimy. Dodatkowo, jeśli chcecie to zrobić szybciej, jeśli zębatka jest uniesiona do góry, to kręcimy 4 razy R', przeciwnie do wskazówek zegara. I mi trochę wyleciało.
O, ta jest do góry obrócona, więc kręcimy 4 razy w tą stronę. I wszystkie są ok. Jeśli by było za to obrócona w dół, to żeby szybko to zrobić, to kręcicie w górę 4 razy. I wszystkie zębatki są na swoich miejscach, wszystkie są dobrze poustawiane i cała kostka jest ułożona. Więc myślę, że kostka nie jest taka trudna. Tak jak mówiłem, jest to tam w zasadzie, jeśli umie się ułożyć zwykłego Gear Cube'a, to tu jest do nauczenia się jeden algorytm, no może dwa, ale ten RU, RU to jest według mnie banał. Nawet się nie trzeba uczyć, od razu się zapamiętuje. No, więc na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam pomógł, że jeśli nie mogliście ułożyć kostki, to teraz na pewno Wam się to uda. Jeśli jeszcze macie jakieś pytania, coś źle wytłumaczyłem albo nadal nie radzicie sobie z tą kostką, piszcie w komentarzach, ja postaram się na wszystko odpowiedzieć i pomóc, jak tylko będę potrafił. No więc tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!